No i tak, wreszcie mamy złotą rybkę w Fortnite Battle Royale. Dodatkowo możemy ją mieć w automatach. W dzisiejszym filmie pokażę wam, jak zrobić sobie taką rybę na trybie kreatywnym, aby każdy z was mógł ją przetestować oraz pokażę wszystko, co jest z nią związane. Sorry, że nagrywam bez kamerki, ale jest 5 rano. Jeżeli zostawisz łapkę w górę w ciągu 5 sekund, to złota rybka przyniesie ci szczęście w szkole do końca tygodnia. Myślę, że warto, sprawdź to oraz zostaw suba z dzwoneczkiem, jeśli film ci się podobał. Dodatkowo, jak zwykle, zostawiając komentarz, subskrypcję z dzwoneczkiem oraz lajka, możesz wygrać dowolny skin ze sklepu. Tu poprzedni zwycięzca, zgłoś się do mnie na Instagramie, a ja lecę do materiału. Swoją drogą, pewnie dobrze wiecie, że ryba działa jak puszka. Rzucamy nią w przeciwnika i możemy zadać mu bez problemu damage. Sami zobaczcie, akurat tutaj zadaje on 200 damage'u. Jest to naprawdę bardzo duży damage, ponieważ możemy zniszczyć na przykład drewnianą ścianę jednym takim rzutem. Nie jestem pewien, czy można to zrobić właśnie z metalową, spróbujemy ją rzucić i zobaczyć, co tak naprawdę się stanie. Okej, mamy już pełne zdrowie, więc rzucamy i co się stanie? No i nasza ryba zadaje 200 damage'u, czyli tyle co naszym przeciwnikom. Jeżeli rzucimy właśnie taką rybą w naszego przeciwnika, który będzie miał full kewa oraz życia, po prostu go bez problemu zabijemy. Jest to jeden z najrzadszych przedmiotów w Fortnite, a miał on tylko 0,00001% szans na wyłowienie. A teraz każdy z was może go mieć w trybie kreatywnym. Interesowało mnie jeszcze, czy na takiej rybie możemy zrobić Rocket Ride'a, ale nic z tego. Po prostu zabijamy naszego przeciwnika, jeżeli ryba tylko dotknie go. Więc nie ma tutaj żadnych właśnie sposobów na to, aby po prostu polecieć sobie na takiej złotej rybie, która jest bardzo rzadka. Ale przejdźmy jednak do tego, jak sprowadzić taką rybę na wyspę kreatywną, aby każdy z was mógł ją po prostu przetestować, czy pochwalić się między znajomymi, żeby taką rybę właśnie dostać. Okej, a więc tworzycie sobie całkowicie nową wyspę i po prostu na nią wchodzicie. Dodatkowo budujecie sobie platformę aż do samej granicy strefy i stawiacie za nią pułapkę. Pułapkę ze względu na to, że tylko ją jesteśmy w stanie tutaj postawić. Znajduje się ona w urządzeniach i wystarczy po prostu postawić sobie pułapkę w tym miejscu, aby wiedzieć, gdzie jest nasza wyspa. Na naszej wyspie zostawiamy marker oraz wychodzimy do centrum kreatywnego. Jeżeli już tu jesteście, po prostu ładujecie wyspę, która pojawia wam się w tym momencie na ekranie. Kod do wyspy jest właśnie taki: 4233 9427 i 3956. Wchodzicie na tą wyspę. Jeżeli już to zrobicie, pojawią się przed wami automaty właśnie z takimi rybkami. Klikacie przycisk rozpocznij grę i powtarzacie wszystkie kroki za mną. Podchodząc do automatu, spamujecie przycisk do właśnie wytworzenia takiej rybki. Mamy tutaj ich nieskończoną ilość, więc możecie sobie to bez problemu spamować. Zakopując cały swój ekwipunek właśnie w rybkach, po prostu musimy postawić piramidę oraz ustawić się na tym pomarańczowym znaczku. Kiedy po prostu postawimy piramidę, klikamy przycisk odwróć się. Po kilku sekundach zobaczycie czarny ekran, który to powinien wystrzelić was do góry, czasami to się za pierwszym razem nie udaje. Mnie się udało. Naciskacie dwa razy spację, aby po prostu polecieć. Sami możecie zobaczyć, że tutaj znajduje się nasza druga postać, więc tutaj znajduje się też nasza druga wyspa. Pamiętajcie, żeby lecieć jak najwyżej potraficie, żeby nie zahaczyć o żadną strefę wyspy, bo wtedy właśnie nasze rybki się zresetują. Podjeżdżamy sobie blisko do naszej mapy oraz zbliżamy się do tego komina, który znajduje się tutaj. Jeżeli już to zrobimy, po prostu kierujemy się w stronę naszej wyspy, tu powinien znajdować się wasz marker, jeżeli dobrze to zaznaczyliście.
Sami zobaczcie, że zbliżając się do wyspy, zbliżam się do mojej postaci i w tym momencie będę widział za chwilę pułapkę, którą postawiłem właśnie wcześniej. Pamiętajcie, żeby nie sfailować tego triku, bo będziecie musieli go wykonać od nowa. O, zobaczcie, jest tutaj moja pułapka, która znajduje się bardzo blisko strefy. Ja sobie tutaj zwolnię oraz po prostu wyłączę latanie. W tym momencie możecie rzucić sobie na waszą wyspę właśnie takie rybki. Rzućcie sobie ich nieograniczoną ilość, no i oczywiście to będzie dla was jak największa liczba. Oczywiście rybki te możecie również przerzucić przez swoją strefę i podnieść po prostu z drugiej strony, tak jak zrobię to teraz ja. Wtedy również macie je w swoim ekwipunku, jednak najbezpieczniej jest je po prostu tutaj przerzucić. W tym momencie chcecie zachować swoje rybki na waszej wyspie na zawsze, więc pewnie będzie potrzebny wam albo item spawner, albo vending machine. Ja to zrobię w ten sposób. Bierzemy po prostu maszynę, która nam się na pewno przyda i oczywiście bierzemy je wszystkie i stawiamy raz, dwa, trzy i cztery. Cztery maszyny, w których to będą znajdować się nasze rybki. No i oczywiście jedyne, co należy zrobić, to kliknąć przycisk graj oraz wyrzucić rybki przed automaty. Jeżeli już to zrobicie, bez problemu będziecie mieli dostęp do tych rybek przez cały, cały czas, a troll na znajomych będzie na pewno niesamowity. Sami zobaczcie, że jest to super fajny trik, który to pozwoli wam na waszej wyspie zachować właśnie takie złote rybki. Później klikając przycisk rozpocznij grę i spadając na wyspę będziecie mieli je dostępne i będziecie mogli je testować, rzucać się z różnymi graczami i tak dalej, i tak dalej. Jest to naprawdę bardzo fajna rzecz, która mnie osobiście strasznie się spodobała. A jeżeli wy też chcecie zrobić własną złotą rybkę na swojej wyspie, to po prostu followujcie ten tutorial jeszcze raz, wyślijcie filmik znajomym, bo myślę, że jest to naprawdę spoko opcja. Pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę i subskrypcji z dzwoneczkiem, a ja lecę spać, bo jest już godzina 6, a ja chcę wam to wrzucić przed szkołą. Także let's go, do zobaczenia w następnych materiałach. Piątka!